A gdybym ci powiedział, że w tej właśnie chwili przemieszczasz się przez wymiary, których nie możesz zobaczyć? Nie mówimy o portalach do innych rzeczywistości, ani o podróżach w czasie. Mówimy o czymś znacznie głębszym i bardziej niepokojącym. O dodatkowych wymiarach przestrzeni, które mogą być ukryte w każdym atomie twojego ciała. To jeden z najbardziej kontrowersyjnych i fascynujących pomysłów współczesnej fizyki. A znajduje się w samym sercu teorii, która obiecuje wyjaśnić absolutnie wszystko we wszechświecie. Ale żeby zrozumieć, dlaczego te dodatkowe wymiary miałyby istnieć, musimy najpierw pojąć problem, który próbują rozwiązać. Pomyśl o wszechświecie jak o gigantycznej układance, gdzie każdy element reprezentuje siłę, cząstkę lub oddziaływanie. Przez stulecia fizycy układali tę układankę, proponując teorie, testując pomysły i dostosowując to, co nie działa. A w centrum tego wysiłku znajduje się stare marzenie – znalezienie jednego wyjaśnienia, które zunifikuje wszystkie fundamentalne siły natury. Grawitacja, elektromagnetyzm, siły jądrowe – wszystko byłoby różnymi przejawami tego samego głębokiego zjawiska. I tu wkracza teoria strun, jedna z najbardziej ambitnych prób, jakie kiedykolwiek podjęto, by osiągnąć tę unifikację sił. Główna idea polega na zastąpieniu punktowych cząstek mikroskopijnymi wibrującymi strunami, gdzie każdy wzór wibracji odpowiada innej cząstce. Ale za tę unifikację trzeba zapłacić cenę. Aby cała matematyka tej teorii działała prawidłowo, wszechświat nie może mieć tylko czterech wymiarów, które znamy, trzech przestrzennych i jednego czasowego. Musi mieć dziesięć wymiarów, a może nawet jedenaście. I to prowadzi nas do pytania, które od dziesięcioleci niepokoi fizyków. Gdzie są te dodatkowe wymiary? Dlaczego nie możemy ich zobaczyć? To największe wyzwanie teorii strun. Teoria jest złożona, niezwykle matematyczna i do dziś nie mamy bezpośrednich dowodów eksperymentalnych, które by ją potwierdziły. Dlatego dzieli ona opinię w środowisku naukowym. Niektórzy widzą w niej klucz do rozwiązania największych tajemnic wszechświata. Inni uważają ją jedynie za piękną matematykę bez związku z rzeczywistością. Ale jedno jest pewne: zrozumienie, dlaczego te dodatkowe wymiary są konieczne, całkowicie zmieni sposób, w jaki myślisz o przestrzeni wokół ciebie. Przez dziesięciolecia fizycy zbudowali coś niezwykłego, co nazywa się modelem standardowym fizyki cząstek. Ta teoria opisuje z imponującą precyzją, jak zachowują się i oddziałują ze sobą cząstki elementarne. W tym modelu mamy dwie główne kategorie. Fermiony, które są elementami budulcowymi materii, takimi jak elektrony i kwarki, oraz bozony, które są cząstkami odpowiedzialnymi za przenoszenie fundamentalnych sił. Fotony przenoszą siłę elektromagnetyczną, gluony utrzymują kwarki razem wewnątrz protonów i neutronów, a bozony W i Z pośredniczą w słabej sile jądrowej. Ten model był testowany tysiące razy w akceleratorach cząstek na całym świecie i zawsze okazywał się niesamowicie precyzyjny.
Ale jest gigantyczny problem w całej tej historii. Model standardowy po prostu nie uwzględnia grawitacji. Może się to wydawać dziwne, ale siła, która utrzymuje twoje stopy na Ziemi i Ziemię, na orbicie wokół Słońca, nie ma miejsca w tej teorii. Grawitacja jest opisywana przez zupełnie inną strukturę. Ogólną teorię względności Einsteina. Według tej teorii grawitacja nie jest dokładnie siłą, ale raczej zakrzywieniem czasoprzestrzeni spowodowanym obecnością masy i energii. Wyobraź sobie kulę do kręgli na napiętym prześcieradle. Kula deformuje materiał wokół siebie. Jeśli umieścisz w pobliżu małą kulkę, potoczy się ona w kierunku większej kuli. To jest istota grawitacji według Einsteina. Masywne obiekty zakrzywiają czasoprzestrzeń, a inne obiekty podążają za tymi zakrzywieniami. Teraz nadchodzi część, która nie daje fizykom spać po nocach. Kiedy próbujemy połączyć mechanikę kwantową, która opisuje mikroskopijny świat cząstek, z ogólną teorią względności, która opisuje grawitację w skalach kosmicznych, obliczenia po prostu nie działają. Równania produkują nieskończone wyniki, absurdalne wartości, które nie mają żadnego fizycznego sensu. To jak próba wpasowania elementów różnych układanek na tej samej planszy. Matematycznie te dwie teorie są niekompatybilne. I to prowadzi nas do nieuniknionego wniosku. Albo brakuje nam czegoś fundamentalnego w rozumieniu tego, jak działa wszechświat, albo potrzebujemy nowej teorii, która będzie w stanie opisać zarówno świat kwantowy, jak i grawitację w sposób zunifikowany. Tutaj historia staje się naprawdę fascynująca. Teoria strun proponuje coś radykalnego. A jeśli cząstki elementarne, które uważamy za punktowe, jak małe punkty bez wymiarów, w rzeczywistości byłyby maleńkimi, wibrującymi strunami? Wyobraź sobie zamianę wszystkich punktów we wszechświecie na niezwykle małe struny, miliardy razy mniejsze niż atom. Te struny mogą być otwarte, jak nić z dwoma końcami, albo zamknięte, tworząc pętle. A najbardziej interesujące jest to, że nie stoją w miejscu. Wibrują nieustannie, oscylując w różnych wzorach i częstotliwościach. Pomyśl o tym jak o kosmicznej gitarze. Kiedy uderzasz strunę gitary, w zależności od tego, jak wibruje, słyszysz różne dźwięki. Szybsza wibracja wytwarza wysoki ton, wolniejsza produkuje niski ton. W teorii strun działa to podobnie. Struna wibrująca w określony sposób może być elektronem, wibrująca w inny sposób może być fotonem i tak dalej. Każdy wzór wibracji odpowiada cząstce, którą obserwujemy. To niesamowicie unifikująca idea, ponieważ oznacza, że wszystko we wszechświecie jest zrobione z tego samego, z wibrujących strun. Różnorodność, którą widzimy w naturze, byłaby jedynie odbiciem różnych melodii, które te struny mogą grać. Matematycznie te struny kreślą powierzchnię w czasoprzestrzeni, gdy się poruszają i oddziałują. Gdy spotykają się dwie struny, mogą się połączyć, tworząc nową strunę. Lub jedna struna może podzielić się na dwie. Aby obliczyć prawdopodobieństwo zajścia interakcji, fizycy sumują wszystkie możliwe powierzchnie, które struny mogłyby nakreślić podczas tego procesu.
To rozwiązuje niektóre poważne problemy matematyczne, które pojawiają się, gdy próbujemy zastosować mechanikę kwantową do cząstek punktowych. Struny wygładzają pewne osobliwości i unikają tych problematycznych nieskończoności, o których wspomnieliśmy wcześniej. Ale czy to matematyczne rozwiązanie naprawdę odpowiada fizycznej rzeczywistości naszego wszechświata? Kiedy teoria strun została po raz pierwszy zaproponowana w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, fizycy szybko zdali sobie sprawę, że ma poważne problemy. Pierwszym z nich był fakt, że początkowa teoria przewidywała tylko bozony, te cząstki odpowiedzialne za przenoszenie sił. Ale gdzie były fermiony, cząstki składające się na materię? Gdzie były elektrony, kwarki i wszystkie inne cząstki, które tworzą atomy, a w konsekwencji wszystko, co istnieje wokół nas? Teoria, która ma opisywać cały wszechświat, nie może po prostu ignorować połowy znanych cząstek. To było jak próba wyjaśnienia orkiestry, opisując tylko instrumenty dęte i całkowicie zapominając o strunach i perkusji. Drugi problem był jeszcze bardziej dziwaczny. Teoria przewidywała istnienie cząstki zwanej tachionem, która teoretycznie poruszałaby się szybciej niż światło. Brzmi to interesująco w filmach science fiction, ale w prawdziwej fizyce to kompletna katastrofa. Istnienie tachionów naruszałoby przyczynowość, zasadę, że przyczyny zawsze poprzedzają skutki. Mógłbyś teoretycznie wysyłać informacje do przeszłości. Ponadto tachion wskazywał, że próżnia teorii była niestabilna, jak piłka na szczycie góry, która zaraz ma się stoczyć w dół. Każda teoria, która przewiduje cząstki poruszające się szybciej niż światło, musi być przemyślana na nowo, ponieważ to przeczy dziesięcioleciom eksperymentów i obserwacji. I jest jeszcze coś. Aby cała matematyka teorii strun działała prawidłowo, wszechświat musiałby mieć dokładnie dwadzieścia sześć wymiarów. Tak, dobrze przeczytałeś. dwadzieścia sześć. Ale poczekaj chwilę. Żyjemy we wszechświecie o zaledwie czterech wymiarach, trzech przestrzennych i jednym czasowym. Gdzie się podziało pozostałych dwadzieścia dwa wymiary? Ten wymóg wydawał się całkowicie oderwany od rzeczywistości, której doświadczamy każdego dnia. Fizycy zdali sobie sprawę, że pomimo matematycznej ciekawości, początkowa teoria miała fundamentalne wady, które wymagały naprawy. Ale co jeśli powiem ci, że rozwiązanie wszystkich tych problemów przyszło z właściwości, którą już znasz? Właściwością, która uratowała teorię strun, był spin. To w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku fizycy wpadli na ten przełomowy pomysł. Spin to kwantowa cecha cząstek, rodzaj wewnętrznej rotacji, która determinuje wiele ich fundamentalnych właściwości. Kiedy włączono spin do teorii, stało się coś niezwykłego. Nowa wersja zaczęła opisywać nie tylko bozony, ale także fermiony. Wreszcie elektrony, kwarki i wszystkie cząstki materii znalazły swoje miejsce w strukturze matematycznej. To była kluczowa ewolucja, ponieważ teraz teoria mogła, przynajmniej w zasadzie, opisać wszystko, co obserwujemy w naturze. Ale ulepszenia na tym się nie skończyły. Włączenie spinu przyniosło inną, nieoczekiwaną korzyść. Tachion po prostu zniknął z równań.
Ta problematyczna cząstka, która poruszała się szybciej niż światło, przestała być przewidywana przez teorię. Próżnia stała się stabilna, a przyczynowość została zachowana. Wraz z tymi zmianami przyszła rewolucyjna koncepcja zwana supersymetrią. Ten pomysł proponuje głęboką równowagę między cząstkami materii a cząstkami sił. Dla każdego fermionu istniałby odpowiadający mu bozon i odwrotnie. To jakby wszechświat miał lustrzaną symetrię między tymi dwoma fundamentalnymi typami cząstek, tworząc znacznie bardziej harmonijną strukturę. Supersymetria to nie tylko ładny szczegół matematyczny. Mogłaby rozwiązać kilka tajemnic fizyki, w tym naturę ciemnej materii, tej niewidzialnej substancji, która stanowi około osiemdziesiąt pięć procent całej materii we wszechświecie, choć reprezentuje tylko dwadzieścia siedem procent jego całkowitej zawartości. Ponadto, wraz z wszystkimi tymi ulepszeniami, liczba potrzebnych wymiarów drastycznie spadła. Zamiast dwudziestu sześciu wymiarów oryginalnej wersji, teoria superstrun wymaga tylko dziesięciu wymiarów, dziewięciu przestrzennych i jednego czasowego. To wciąż więcej niż cztery, które znamy, ale przynajmniej wydaje się nieco mniej absurdalne. I oto intrygujący szczegół. Te dodatkowe wymiary mogą być dosłownie w twoim zasięgu w tej chwili. Pomyślmy o czymś z naszego codziennego życia, aby zrozumieć wymiary. Możesz poruszać się do przodu i do tyłu, na boki oraz w górę i w dół. To są te trzy wymiary przestrzenne, których doświadczamy cały czas. Dodaj czas, który płynie nieustannie z przeszłości do przyszłości i masz cztery wymiary naszego widzialnego wszechświata. Ale jeśli teoria superstrun jest poprawna, gdzieś ukrytych jest jeszcze sześć wymiarów przestrzennych. Wielkie pytanie, które wszyscy zadają, brzmi, gdzie u licha są te dodatkowe wymiary? Jeśli naprawdę istnieją, dlaczego nigdy ich nie zauważyliśmy? Najszerzej akceptowana odpowiedź wśród fizyków obejmuje koncepcję zwaną kompaktyfikacją, czyli zwinięte wymiary. Wyobraź sobie wąż ogrodowy widziany z daleka. Z pewnej odległości wygląda jak jednowymiarowa linia, prawda? Ale jeśli się bardzo zbliżysz, zauważysz, że powierzchnia węża ma inny wymiar. Tworzy okrąg wokół rury. Mrówka chodząca po wężu może poruszać się zarówno wzdłuż długości, jak i wokół obwodu. Dodatkowe wymiary teorii strun działałyby w podobny sposób. Byłyby zwinięte same w sobie w skalach mniejszych niż cokolwiek, co kiedykolwiek zmierzyliśmy. Mówimy o niewiarygodnie małych odległościach, około bilion bilionów razy mniejszych niż atom, bliskich temu, co nazywamy skalą Plancka. Ale te zwinięte wymiary nie byłyby tylko matematycznymi ciekawostkami bez znaczenia. Dokładny sposób, w jaki te dodatkowe wymiary się zwijają, determinowałby fundamentalne właściwości cząstek, które obserwujemy, takie jak ich masy i ładunki. Różne geometrie kompaktyfikacji produkowałyby wszechświaty o różnej fizyce. Ponadto te dodatkowe wymiary mogłyby zawierać rzeczy, których nie możemy zobaczyć bezpośrednio w naszej trójwymiarowej przestrzeni. Na przykład niektóre hipotetyczne cząstki związane z ciemną materią, takie jak aksjon, mogłyby być połączone z tymi ukrytymi wymiarami.
Istnieje również możliwość, że niektóre cząstki lub siły są ograniczone do tych dodatkowych wymiarów, a my zauważamy tylko ich pośrednie efekty. To prowadzi nas do jeszcze głębszego pytania. Jak moglibyśmy eksperymentalnie przetestować, czy te wymiary naprawdę istnieją? Tutaj dochodzimy do jednego z największych wyzwań teorii strun. Jak przetestować coś, czego nie możemy zobaczyć? Struny przewidywane przez teorię byłyby absurdalnie małe, działające w skali energii tak wysokiej, że całkowicie poza zasięgiem jakiegokolwiek eksperymentu, który możemy przeprowadzić dzisiaj. Aby zaobserwować strunę bezpośrednio, potrzebowalibyśmy akceleratora cząstek wielkości galaktyki. To nie jest retoryczna przesada. To dosłownie to, co byłoby potrzebne. A nawet nasze najlepsze akceleratory, takie jak Wielki Zderzacz Hadronów w Szwajcarii, są niesamowitymi maszynami, które już odkryły bozon Higgsa, ale wciąż są bardzo dalekie od tej skali. Ponadto jedno z centralnych przewidywań teorii, supersymetria, wciąż nie zostało zaobserwowane eksperymentalnie. Fizycy spodziewali się znaleźć dowody na istnienie cząstek supersymetrycznych w L H C, ale jak dotąd nic nie zostało wykryte. To niekoniecznie oznacza, że teoria jest błędna. Wielu naukowców argumentuje, że supersymetria może manifestować się tylko w skalach energii znacznie wyższych niż te, które L H C może osiągnąć. Mimo to brak dowodów wzbudził pytania o to, kiedy lub czy w ogóle te partnerskie cząstki naprawdę istnieją w energiach dostępnych dla nas. Najnowsze eksperymenty wciąż szukają oznak supersymetrii, ale negatywne wyniki utrzymują wielu naukowców w sceptycyzmie. W końcu teoria naukowa musi tworzyć przewidywania, które można przetestować. A jeśli nie możemy przetestować tych przewidywań, czy uprawiamy naukę, czy filozofię matematyczną? I jest jeszcze inny problem, który jeszcze bardziej komplikuje sprawy. Kiedy fizycy rozwinęli teorię superstrun, odkryli, że nie istnieje tylko jedna jej wersja. W rzeczywistości istnieje pięć różnych wersji. Każda z tych wersji ma odrębne właściwości matematyczne i opisuje nieco inne wszechświaty. Przez jakiś czas było to postrzegane jako kłopotliwy problem. Ale w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku fizycy zauważyli coś zaskakującego. Wszystkie te pięć teorii jest połączonych. Są jak różne twarze większej i bardziej fundamentalnej struktury zwanej teorią M, która działa w jedenastu wymiarach zamiast dziesięciu. Teoria M sugeruje, że istnieje zunifikowany opis stojący za wszystkimi tymi wersjami, ale do dziś nikt nie był w stanie w pełni sformułować tej matki wszystkich teorii. Z wszystkimi tymi wyzwaniami i niepewnościami pewnie się zastanawiasz, czy w końcu warto nadal inwestować w tę teorię? Krótka odpowiedź brzmi tak, a długa jest jeszcze ciekawsza. Teoria strun nadal jest jednym z najbardziej aktywnych obszarów badań w fizyce teoretycznej, ale niekoniecznie z powodów, które sobie wyobrażasz. Matematyka rozwinięta przez nią już rozwiązała problemy uważane za nierozwiązywalne w innych dziedzinach fizyki i czystej matematyki.
Nawet jeśli nigdy nie zostanie potwierdzona jako ostateczny opis wszechświata, narzędzia, które stworzyła, już zmieniają sposób, w jaki rozumiemy rzeczywistość. I oto coś, co powinno sprawić, że się zatrzymasz i zastanowisz. Właśnie dowiedziałeś się o teorii, która proponuje, że twoje ciało przenika przez sześć dodatkowych wymiarów przestrzennych w tej właśnie sekundzie. Wymiary tak małe, że nawet najlepsze instrumenty nie mogłyby ich wykryć. Jesteśmy gatunkiem, który ewoluował, aby przetrwać na afrykańskich równinach, a oto tutaj jesteśmy, myśląc o fundamentalnej strukturze przestrzeni i czasu. Sam fakt, że możemy wyobrażać sobie, obliczać i testować matematycznie te pomysły, już jest niezwykły. Teoria strun może być ostateczną odpowiedzią, może być tylko stopniem, albo może zostać całkowicie zastąpiona przez coś, czego jeszcze nawet nie wyobrażamy. Wszechświat zaskoczył nas już tyle razy, że byłoby naiwne wierzyć, że mamy wszystkie elementy układanki. Ale jedno jest pewne. Każde pytanie, na które odpowiadamy, otwiera dziesięć nowych, jeszcze głębszych pytań. I to właśnie sprawia, że nauka jest tak fascynująca, bo wiedza to dopiero początek.